Pogodę zamówiłem, także będzie ładnie, pięknie. Madzia. Siódemeczka.
Dzień doberek, witamy z Lasomina. Dziś finał. Mam stanowisko numer 7. Czyżby nadzieja na początek? Ktoś też holuje? O, tam z lewej. O, nie taki malutki. To kończymy zawody na Lasominie. Początek miałam dobry. Bardzo dużo ryb, dużo brań. Dwie tylko stracone. Jedna spod brzegu, taki mocny odjazd, niestety urwała wszystko. No i jedna spięta, ale nieduża rybka. Szacuję 30 parę do 40 kilo, ale czekamy na ważenie, więc zaraz przekonamy się razem.
Ładną ma.
42 780. Moje rybki piękne dzisiejsze. Prawdopodobnie dwójka sektorowa.
Szóste miejsce. Jedna z kobiet, która stoi na podium, bo jeszcze będzie jeszcze jedna, zaznaczam. I to będzie Magdalena Szypulska. Gratulacje.
Dziękuję.
Masz wędeczkę, dostaniesz ode mnie.
Grywam.
Tak, dostałam się na ostatnich eliminacjach i rzutem na taśmę udało mi się wskoczyć na pierwsze miejsce w finale.
Bardzo gratuluję, bo ja się cieszę zawsze, jak kobiety łoją tyłki chłopakom.
No faktycznie tutaj brały udział w naszych zawodach Lasomin Cup 2025 trzy kobietki, no i dwie stały prawie na podium, no to jest naprawdę rewelacja. Za uwagę.
A my bardzo dziękujemy za organizację i mam nadzieję, że jeszcze się będą odbywały.
A dziękuję. Dziękuję bardzo. Było miło. Oczywiście, że w przyszłym roku na pewno coś zorganizujemy i będziemy się dalej bawić. Zapraszamy serdecznie.
Dziękujemy.
I innych też wędkarzy.
<laughs>